No to ruszamy. To jest pierwszy wyjazd czopkowego wozu. Tak, z Filusiem. Cichutko, Filuś, Filuś, Filuś. Dobrze, dobrze. Piękna okolica. Drzewa, krzewy, woda. Filuś, no nie płacz. To jest przecież wspaniała, wspaniała jazda. Wspaniały wehikuł. Jak on jest cudownie zbudowany, technicznie. No tak, no widzisz, widzisz, widzisz. No, popatrz, tam jest woda. Filuś, to zobacz, tam woda jest. A tutaj są białe takie krzewy z białymi kwiatkami. Patrz, jakie piękne trzciny. Filunia, spójrz, o tam, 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 o tam spójrz. No, podoba ci się, bo mnie bardzo. To jest dopiero początek, ale jeszcze ten wóz zajedzie daleko. Tak, tak, ja też zacznę. Au, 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 au. O, widzisz, teraz na trawie hałasu nie ma. Mógłbyś biec za wozem. O, widzisz, patrz, a teraz jak się wywalimy, to prosto do wody. No nie, to on okrąży nas.
Nie.
Już jedziemy do domu z powrotem. Już do domu jedziemy. Au, au. Au, au. Au, au, au. Au, au, au. Au, au. Au, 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 au. Au, au. Au, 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 au. Jakie graffiti. O, patrz. Jeszcze PRL-owskie garaże. Bo tu bloki są też, wiesz? Mieszkają tam ludzie.
Od PRL-owskich czasów już ich dzieci, wnuki. Filuś, słuchaj, co ja do ciebie mówię. Przecież ci objaśniam. Jestem twoim przewodnikiem. O Boże, jakie tu doły, góry. O Boże, Filek. Czy tak długo możesz? Gdybyś był śpiewakiem, to już wieczorny spektakl już by się nie mógł odbyć. O, patrz, kasztany kwitną. Kwitną kasztany już. Piękne. A kiedyś, nie wiem ile lat temu, była jakaś choroba na kasztanowce i wszyscy mówili, że już w ogóle może nie będzie kasztanów, a są. Filuś, cicho bądź. Cicho być. Niestety, muszę tak niegrzecznie. Ale trochę poskutkowało. Ale na pewno dawanie klapsów dzieciom na pewno jest karygodne i nie wolno tego robić. Widzisz, Filusiu, ty nigdy nie dostajesz żadnych klapsów. I dlatego jesteś trochę takim mamin synkiem, tata synkiem, wujko synkiem. Boże, nabraliśmy chyba szybkości. Nie wiem, jaka tu jest dozwolona. O Boże, Filek, patrz. Filek, co się dzieje? Ty widzisz, jak pędzimy? Lepiej nie, bo nas policja drogowa złapie i odbierze nam prawo jazdy. Teraz punkty jakieś dają, czy przywracają. Już nie jestem pewien. No trudno. Pędzimy. Pędzimy. Widzisz? Ajajaj, ajajaj, jaki pęd. Już mnie ręce tak bolą od trzymania jego. Strasznie się wyrywa. A silny jest.
Może pójść, tylko za smyczkę trzymaj.
Co?
Tylko za smyczkę trzymaj.
A skąd? Ale tych samochodów pełno, prawda? Nasz wózek lepszy. Nie zanieczyszcza powietrza. Do katastrofy klimatycznej się nie przyczynia. No widzisz, ty szczekasz i masz głos jak dzwon, a ja chrypię. Zachłysnąłem się. O Boże, przez tory.
No i jesteśmy w mieście.
Filuś, Filunia.
No tak, to jest twoja pierwsza i zdaje się ostatnia jazda. Bo pan kierowca już nie będzie chciał wziąć cię. O. A tu jest piekarnia, widzisz? Ojej, ojej, czekaj. Ojej, ojej, ojej. Czekaj, Filunia. No już, dobrze, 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 dobrze. O, tutaj będzie równiej, nie będzie tak hałasować. A i tobie się znudziło szczekanie. Nie, nie. Ojej. O, już jesteśmy. Już blisko jesteśmy. Zaraz już się i napijesz wody, i pobiegasz sobie. Ale że ty masz taką siłę szczekać.
Tu kamerkę tu wyłącz.
To na razie tyle by było naszej podróży.